Dzień dobry, w dniu dzisiejszym chciałabym Państwu przybliżyć problem asymetrii twarzy. Jest to nierówność w rysach twarzy, jest to dysproporcja w rysach twarzy, jest to nierówność strony lewej w stosunku do strony prawej. W przypadku naszej pacjentki, pani Ewy, mamy do czynienia z dużą asymetrią twarzy. Spójrzmy na prawą brew, jest dużo niżej niż brew lewa. Spójrzmy na prawy policzek, jest bardzo zapadnięty i bardzo płaski. Przez to bruzda nosowo-wargowa i marionetka po stronie prawej jest dużo niżej. Spójrzmy na kącik ust, jak bardzo opada po stronie prawej. Spójrzmy na łuk jarzmowy, jaki jest bardzo płaski i zapadnięty. Po stronie lewej jest mocno wysklepiony, więc tutaj jest to bardzo duża asymetria.
Asymetria twarzy towarzyszy mi od dziecka. O problemie dowiedziałam się od specjalisty kosmetolog. Zdecydowałam ten problem skonsultować ze specjalistą i stąd moja wizyta u pani doktor.
Zabieg jest zakończony. Biorę lusterko, uwaga.
Jest. Super.
Brwi są równe, policzki są równe, łuk jest równy, bruzdy są równe i mamy piękny nos.